This holiday represents. But it's fair to say that Christmas is a magic day.
Witam Was w piątek, w kolejnym dniu vlogmasu. Bardzo cieszę się, że dzisiaj już piątek, bo ta choroba mnie wykańcza w robocie. I <clears throat> chciałabym w miarę odpocząć, chociaż wiadomo, w ten weekend nie odpocznę. W ten weekend idziemy do moich rodziców, więc nie wiem, czy tego vlogmasa oglądacie w sobotę o szesnastej, czy w niedzielę, albo w poniedziałek. Nie jestem w stanie powiedzieć. Nie wiem, kiedy uda mi się go po prostu zmontować, ale naprawdę dzisiaj nie mam totalnie siły. Słuchać po moim głosie, boli mnie gardło, katar mnie też przeszkadza po prostu. Naprawdę, dzisiaj już mam po prostu dosyć. Bartek pojechał też na pobranie krwi, żeby się po prostu zbadać. Więc jestem z nią sama. Ona zamiast pić z butelki wodę, to kurde na nią się wylewa, wypluwa, jest cała teraz mokra, ale nawet nie mam już tam siły jej kurde przebrać. Czekam, aż Bartek się ogarnie i wróci i będę mogła sama się ogarnąć, bo... No nie, po prostu tego potrzebuję chwili przerwy, bo naprawdę mam dosyć. Dzisiaj jest taka załamka totalna, że mm, wszystko mnie po prostu boli i gardło, i katar, i... Och, dzisiaj nie jest ten dzień.
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace.
Ula, lop. Co, już nie widać? To jest właśnie typowa zabawa z dzieckiem.
No one cares about yesterday.
Tata.
My favorite holiday.
<laughs>
It means so much more than words can say.
Tatuś.
And I
Tatuś.
A czemu ty jesteś cała mokra?
No, zapytaj się jej. Cała postanowiła wodę wylać.
sometimes I tend to forget what glory this holiday represents.
Uff. Ach, rozwaliłaś, rozwaliłaś. Dobra. Ósemka. Proszę bardzo. Co tam masz? O! Figurka jakaś. Co tam masz? Pomóc ci? Czekaj, mama ci pomoże. Nawet mamie ciężko wyciągnąć. Co to?
No, trzymaj. Co to jest? Ślimak ubrany za pieska chyba. Albo za foczkę. Ślimak za foczkę ogarnięty, proszę bardzo. Tylko że on ma zamknięte y, ocza, oczka i usta takie dziubek zrobiony, proszę bardzo. Proszę. Dzisiaj jedzonka nie ma. Dzisiaj nie ma jedzonka. Dobra, i teraz w szóstce były te, w siódemce były te szare, ósemka będzie właśnie, myślę, że to tak. Dziesiątemu skarpetki. Proszę bardzo. Dzisiaj ubieramy te skarpetki. <coughs> I zostały dwie pary skarpetek. Aurorka po prostu jest mistrzem. Zdejmuje te bombki i wciska do samego środka choinki, żeby sobie tam siedziały. No, zamiast po prostu je gdzieś tutaj rzucić, to je wkłada. No. O, już dorwała się do moich skarpetek i zaczynasz je gryźć. <laughs> No ale to tak właśnie jest z dzieckiem. Trzeba na spokojnie, na luzie, nie denerwować się, bo to pierdolca można dostać. I nie wiem, czy słyszeliście tą rozmowę z Bartkiem, czy nie, mm, ale niby Bartek chciał dzisiaj podjechać do Action i tak będzie musiał do Rossmanna pojechać, żeby kupić małe pieluchy. <clears throat> Ale poszedł teraz ogarnąć mm, kury, całe ptactwo, a dopiero właśnie potem e, chyba będzie jechał do Rossmanna. No i chciał e, kupić w Action płyn do spryskiwaczy i dla mnie specjalnie do kuchni L E D-y. Bo doskonale wie po wczorajszym dniu, że te L E D-y są tam potrzebne, bo jest naprawdę strasznie ciemno. Ty stając przy blacie, robisz sobie cień przed sobą, bo światło jest za tobą. A nie będzie dzisiaj jechał do tego Action. Jutro pojedziemy w Żyrardowie, bo tam też jest. I tyle. Wytrzymamy i ogarnie mi te L E D-y w niedzielę i będę już mogła normalnie dla was nagrywać. Nie będzie tak ciemno w tej kuchni. A kolejnym etapem będą półki w kuchni. Nad zlewem i nad mikrofalą. Bo wstępnie właśnie tam były te półki. A dopiero na samym końcu e, dokończyć blaty. Wolisz mnie w naturalnych włosach, czy blond?
Nie będziesz się farbować.
Nie teraz! To może w styczniu lub w lutym. Albo nie będę się farbować i będzie naturalne moje włosy, tylko muszę zejść.
Mhm.
Czy wolisz mnie w blond i wtedy po prostu idę wyżej.
Zostań sobie w naturalnym.
Czyli mam sobie ciachać po kolei, tak?
W sensie ten odrost idzie, rosną sobie, rosną, a ja cykliczne ciach, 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 żeby znikły.
Mhm.
Wolisz mnie w naturalnych?
Tak.
Nie wolisz mnie w takich rozjaśnionych?
Nie.
Nie? Bo ja nie wiem. Podoba mi się taki tak. Nie pomagasz wcale. Bo ja lubię siebie jak jest jasno, jak jest ciemno. Tylko nie mów mi, że zrobię jak uważam. Bo zrobię pół tak, pół tak, cholera jasna zaraz.
Cruella.
No. Będę, jedna strona będzie blond i będzie okej, na różne okazje, a jak będę chciała być mroczna, to będę miała ciemną stronę.
But it's fair to say that Christmas is a magic day. This year I'll think about how I'm so lucky to have a place that I can come home to. Yes, I am on my way. We'll put our differences aside and just enjoy this moment of peace
Płyn i żele z kajko i kokosza. <laughs> Gra dzieciństwa. Biorę ta. Idziemy. Bartek poszedł na chwilę do Biedronki po ten płyn do spryskiwaczy, bo jednak uznał, że no nie wytrzyma bez tego. A jutro po prostu pojedziemy po te ledy do Żyrardowa właśnie, jak będziemy do Action. Byliśmy właśnie też w Rossmannie po pieluchy, żel pod prysznic dla nas, żel do kąpieli dla małej i szampon. Wzięłam jej taki fajny do kąpieli, który tworzy różową pianę, jest o zapachu landrynek. Imprezują, że tak powiem, podczas kąpieli. I wzięłam e, też szampon dla niej z Isany, ułatwiający rozczesywanie, bo ona ma te włoski dość długie. E, no i tworzą się kołtunki, więc żeby było troszeczkę łatwiej <laughs> jej te włosy ogarnąć. No i czekam na Bartka, wrócę do domu. Postaram się zmontować dla Was na dzisiaj tylko vlogmasa. Znaczy nie tego, tego co po prostu dzisiaj powinien być. Mam nadzieję, że mi się to uda. I tyle. <laughs> Jeszcze muszę poprasować, żeby na jutro po prostu mieć ubrania na weekend i tak dalej.
and love and happiness. We come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling.
Szczęśliwy, że odebrał paczkę.
Tak, jeszcze, w sensie jeszcze będę jak wyjadę kurde stąd. A tu jest automat z zawieszkami.
O, o, nawet nie wiedziałam.
A i możesz to ściszyć? <laughs> Będę miała...
A, e, to jeszcze raz.
<laughs> Dobre.
No nie, no bo wejdzie ci tam we...
Oj, tam i tak mi wchodzą czasami, ale ja to tam, wiesz. E, nie kupił e, tego płynu do spryskiwaczy, bo nie było w Biedronce. Tak? No tak.
Nie, nie było.
No.
Pomyliło mi się kolorystycznie z pieluchami jakimiś.
<laughs> Przez okienko, wiecie, jak się jechało, to tak mignęło. Ale nie, to były jednak pieluchy.
Tak, pieluchy były przy wejściu.
No.
Jeszcze znicze stoją w Biedronce.
No bo niektórzy ludzie czasami ten...
U nas. No dobra, ale już jest, wiesz, po wszystkich świętych. Dekoracji już nie ma prawie w ogóle w Biedronce. To co jak byliśmy yy,
W poniedziałek? Nie, w czwartek byliśmy, wczoraj.
wczoraj. To już dekoracji na dobrą sprawę nie ma w Biedronce świątecznych, żebyś sobie mogła kupić.
Mhm.
Masz yy, od cholery różnych jakichś tam prezentów, bo znowu ciśnieniomierze, termometry, inhalatory.
Mhm.
Eee...
No i takie to.
I tyle.
No a ja teraz wracam już po prostu do domciu.
And it is cold outside. We gather round the fireplace, and no one cares about yesterday. My favorite holiday. It means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents. But it's fair to say that Christmas is a magic day.
Jestem już gotowa do pracy i zaraz właśnie będę wychodzić, by pojechać, odbębnić i wrócić. Mała zasnęła na krótką drzemkę, mam nadzieję, bo miała naprawdę króciutką drzemeczkę rano, jak jechaliśmy i obudziła się po prostu w Rossmannie. Ja bym się chciała z wami na dzisiaj pożegnać i do zobaczenia w jutrzejszym vlogmasie.